Cześć! W historii F1 dość często dochodziło do różnych kuriozalnych i teoretycznie mało prawdopodobnych sytuacji. Przykładowo w 1997 roku trzech kierowców, Jacques Villeneuve, Michael Schumacher i Heinz-Harald Frentzen, w czasie kwalifikacji do wyścigu uzyskało identyczny czas. Zdarza się, że dwóch kierowców ma podobny wynik, ale trzech to już naprawdę rzadkość. Dodam, że w takiej sytuacji wyższą pozycję zajmuje kierowca, który uzyskał dany czas jako pierwszy. Ja natomiast chciałem przypomnieć inne wydarzenie, kiedy kierowcy nie wiedzieli, kto wygrał kwalifikacje i zdobył pole position oraz jaką pozycję startową będą mieli pozostali. Sytuacja miała miejsce w czasie Grand Prix Węgier w 2009 roku, które większość fanów kojarzy raczej z bardzo niebezpiecznym wypadkiem Felipe Massy, kiedy omal nie stracił życia. Do zdarzenia doszło w drugiej części kwalifikacji, kiedy w kask Massy uderzyła sprężyna z pojazdu jadącego przed nim, który należał do Barrichello. Po utracie przytomności jego bolid dodatkowo uderzył w bandę. Mimo zakończenia akcji ratunkowej zamieszanie trwało w najlepsze. Z powodu uszkodzenia przewodu czujnika mierzącego czasy bolidów w trzecim sektorze toru niemożliwe było wyświetlanie czasów na żywo. Jak zaraz sami zobaczycie na nagraniu, kierowcy dowiadywali się między sobą, kto ma jaki czas, by ustalić najlepszy przejazd.
Which time you did? 22.5. 21.5. 22.5. Me 21.5. Fucking hell! But I don't know in which position I am.
He doesn't know that he's on pole.
Parc Fermé, and they don't really know where they are.
It's sort of top trumps going on, isn't it, in Parc Fermé? How fast are you? Oh, I can beat that. Then you move along to the next one.
Is he going to walk down and say, what was your time? So the drivers know the times, but they don't know the order. By debris and went off And is being treated.
21.7. 21.5. You know the positions?
21 Gran Premi da Monza.
21.6.
21.6.
<laughs> Fermi tutti, anche la bilancia non funziona.
Allora,
Alessandro, just wait a little bit. If they sort out, let you know.
21.6. 67.5. It's all pretty close then. It's all pretty close.
Unfortunately, you need all to wait. We don't know.
Dovete tutti aspettare perché scusate.
Sì, non si sa chi deve andare sul podio.
Po naprawieniu usterki okazało się, że to Fernando Alonso zdobył pole position. Dzięki i do usłyszenia.